Panie i panowie, to jest ten moment, na który wszyscy czekaliśmy. Wielki finał czwartej edycji Speed Games. Prawdziwa rywalizacja i największe emocje na sam koniec. Teraz wszystko dzieje się już na serio. Jako pierwsze do wyścigu przystąpią dziewczyny w składzie Pamela Fitlovers, Wiktoria Gąsiewska, Natsu, Agnieszka Kaczorowska, Karolina Gilon, Magdalena Pieczonka, Kinia Wiczyńska, Natalia Janoszek. Od startu dzieli nas zaledwie kilkadziesiąt sekund. Zatem odliczamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i jedziemy! Ależ tam toczy się zacięta walka. Żadna z zawodniczek nie zamierza odpuszczać.
Dobra, jedziemy, jedziemy! Gazu, gazu, gazu! Jedziemy, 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 śmiało! Super, będziemy drugie.
Do zewnętrznej, do zewnętrznej.
Bo muszę tam wypierdolić.
Hamuj, hamuj, hamuj!
Dziewczyny jadą teraz na krawędzi, opony piszczą, wykorzystują na maksa możliwości swoich Toyot. Kto by się spodziewał takiej jazdy?
Do prawej. Gaz, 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 trzymasz gaz.
Co się teraz dzieje? Mamy kontakt i spin. Mam nadzieję, że nic poważnego tam się nie stało.
Tak jest, trzymaj.
Hamuj.
Pierdolnie na to.
Dohamuj, dohamuj auto, skręć. Jeszcze gaz, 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 gaz. Jedziesz, jedziesz, gaz, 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 gaz.
I Agnieszka Kaczorowska finiszuje jako pierwsza. Wielkie brawa!
Brawo! Dobrze!
Na podium miejsce trzecie Natalia Janoszek, miejsce drugie Wiktoria Gąsiewska i miejsce pierwsze Agnieszka Kaczorowska. Ależ to były emocje!